Dzień dobry wszystkim, ja jestem Immort4l, a to jest nasz kolejny odcinek z e, Farminga Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku przygotujemy sobie pola na kolejne siewy. Wywieziemy sobie kapustę, która nam się już tutaj uzbierała. Uzupełnimy sobie szklarnię, uzupełnimy sobie e, pokarm w kurnikach. Tego sorgo, którego zebrałem wcześniej, było tutaj osiemnaście tysięcy, bo uzupełniłem te dwa kurniki do dziewięciu. Na dziewięć tysięcy, czyli na maksa praktycznie. I zostało nam trzydzieści dwa tysiące, czyli ja myślę, że na rok z trzech pól spokojnie nam wystarczy. Teraz znowu nam zejdzie osiemnaście tysięcy, bo uzupełnimy sobie kurniki sorgiem oczywiście. No i przygotujemy sobie pola pod kolejne siewy. Tam już i zobaczcie, jeździ pracownik z pługiem, który przygotowuje pole pod, pod kultywatorowanie i do kolejnego zasiewu właściwie. Tu jedno pole mamy już pługiem przejechane, czyli, czyli wystarczy, że zrobimy kultywatorowanie i będziemy mogli obsiać. Tutaj musimy sobie uzupełnić przyczepy w tym momencie sorgo. Pamiętajcie, że przyczepy mamy osiem tysięcy litrów, czyli potrzebujemy jednej przyczepy i tysiąca litrów do uzupełnienia kurnika. Ja to sobie zrobię w ten sposób. Najpierw uzupełnię jeden, później uzupełnimy drugi. Najpierw uzupełniamy, posprzedajemy sałatę. Zobaczymy, ile będziemy mieli hajsu po sprzedaży sałaty, bo być może ja po prostu wymienię już jeden ciągnik. Wciąż mi zostało sto czterdzieści pięć tysięcy z poprzednich sprzedaży jaj. Tutaj dostałem komentarz pod poprzednim odcinkiem, ile z jednej sprzedaży, ile z jaj zarobiłem. To było około osiemdziesiąt tysięcy, może troszkę ponad. Z jednej sprzedaży to było czterdzieści sześć tysięcy. Średnio, tak sobie plus minus tam gdzieś wyliczam. Uzupełnimy tutaj i przejedziemy się teraz jeszcze do tego drugiego kurnika. Zrzucimy się te siedem tysięcy litrów i dowieziemy dwa tysiące jakby do tego drugiego kurnika.
No i pomału będziemy musieli zacząć pakować przyczepę. I tak jak wam powiedziałem, ja myślę, że to już będą ostatnie e, użycia, właściwie jedne z ostatnich użyć modyfikacji Strongman, żeby po prostu już w kolejnych odcinkach pakowanie tych, tych palet odbywało się za pomocą jakiejś ładowarki albo tura. Zobaczymy jakąś, albo ten, albo mm, widlaka weźmiemy zwykłego. No zobaczymy, ja zawsze się zastanowię, jakie będę to chciał robić i czy mi będzie po prostu wygodniej. Dobra, wystarczy. I słuchajcie, zostanie nam jakieś czternaście tysięcy litrów w, w silosie. No więc w sumie w sumie mieliśmy jakby na rok czasu tylko, bo w tym odcinku jakby, znaczy chciałbym przygotować teraz pola pod sorgo, bo nie pod sorgo, przepraszam, pod soję. I chciałbym zasia- zasa- zasiać soję na swoich polach, żeby po prostu też mieć zysk z soi. A w, a w późniejszym gdzieś tam terminie będę chciał obsiać pola po prostu trawą, żeby już zbierać, mm, zbierać siano pod następne zwierzęta, które bym chciał na swoim gospodarstwie. E, dobra, słuchajcie, to mamy uzupełnione. Tam, ma, tam nam jeździ pracownik z pługiem, który, który gdzieś tam porobił mijaczki, więc ja to będę musiał ręcznie poprawić. Puścimy sobie na tym pierwszym, na tym małym polu pracownika z kultywatorem. Ja myślę, że kultywatorowanie my tutaj ogarniemy sobie zaraz momentalnie. Może jedno pole przekultywatoru, przekultywatoruję. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem? Kultywatoruję? Przekultyw... Hmm, no nie wiem. Skultywuję? Nie wiem, być może dobrze. Jeżeli nie, to mnie, to mnie poprawcie. I co? Haczy nam to coś? Nie. Pomalutku, pomalutku. Dobra. Także ja nie będę teraz zbierał kamieni w sumie, no bo jest ich mało. Właściwie niewiele. Także polecimy sobie kultywatorem. Opuszczamy kultywator. W porządku. I lecimy.
Deutz-Fahr, jak widzicie, daje sobie radę, sto czterdzieści trzy konie mechaniczne, z tego co pamiętam. E, I ten ciągnik z nami zostanie jeszcze na gospodarstwie, natomiast wymienimy sobie na pewno ciągnik Stara. Z takich powodów, jakich wam mówiłem w poprzednim odcinku, gdzieś tam już ten model tego ciągnika jest niewystarczająco dobrze dopracowany. Po tej aktualizacji on się jeszcze bardziej popsuł niż był popsuty na samym początku. <laughs> No ale no tak to już czasem bywa. A ja znalazłem aktualizację, ale bym musiał od początku kupić ten ciągnik, bo on zapewne po aktualizacji by zniknął, więc sobie darujemy po prostu i kupimy coś innego. Ja już gdzieś tam mam jakieś wstępne, wstępne pomysły, co ja bym chciał kupić. Myślałem o Massey Fergusonie, o tym, z którym się zaczyna na tej mapie. Ale stwierdziłem, że ten Massey, no właściwie stać nas w tym momencie na tego Masseya. On ma tam sto siedemdziesiąt koni, ja może już bym chciał mo- lekko mocniejszą maszynę. Tutaj w Starze mamy, znaczy w tym ciągniku Stara mamy sto osiemdziesiąt koni. To powiedzmy, że na takie dwieście bym chciał powiedzmy wskoczyć. Taki pułap. Natomiast jeszcze nie mamy wystarczającej ilości gotówki, żeby to zrobić. I słuchajcie, teraz po tym kultywatorowaniu, zobaczcie te kamienie, my wciąż je mamy na polu, nie? Ale jeżeli zwałowałbym teraz glebę, to te kamienie nam się pochowają. I możliwe, że ja to zrobię przed zasiewem jeszcze, żeby jak najmniej sobie uszkodzić siewnik. No bo kamienie, które mamy na polu, one uszkadzają maszyny, powodują to, że one się częściej psują, nie? Ja tych kamieni tutaj nie zbierałem, no bo one są małe jeszcze. W porównaniu do tych kamieni, które na multiplayerze mi wyskoczyły, tam były naprawdę kloce. Więc stwierdziłem, że, że po prostu zagramy tutaj, znaczy zwałuję po prostu tą glebę po, po, skultywator, po kultywatorowaniu, nie? I słuchajcie, za chwilę puszczę pracownika na tym polu, żeby on je dokultywatorował już do końca sam. A, a my zapakujemy sobie sałatę, wywieziemy sobie sałatę do sprzedaży na przyczepie.
Albo może... No tak, no by-, być może tak zrobimy, bo kurki już mamy uzupełnione, e, czyli paszę kur mamy uzupełnioną. I tutaj mamy te kultywatorowanie. A jak sprzedamy sobie jeszcze sałatę, to myślę, że będzie nas stać na kupno ciągnika. I ja myślę, że to będzie ciągnik, który zostanie z nami już na dłużej. Właściwie to myślałem, że może jako trzeci ciągnik kupić to sobie, żeby nie sprzedawać tej, tego ciągnika stara, bo gdzieś tam on przy tych jeszcze takich, e, stricte, stricte polnych pracach, typu właśnie tak jak teraz sobie z pługiem zasuwa, no to on się jeszcze sprawdza gdzieś tam. E, natomiast, e, no samo, znaczy nie ma sensu w nim przy-, e, z-, składać pługu do pozycji transportowej, bo po prostu ta pozycja transportowa nie działa najlepiej, nie? Zresztą kie-, na którymś odcinku było to bardzo dobrze widać, że on sobie jednak z tą pozycją transportową tego pługa nie radzi i gdzieś tam te koło obciera o podłoże. Więc myślę, że mm, myślę, że po prostu kupimy sobie nowy ciągnik jako trzeci, a tego, tą, tego, ten ciągnik stara, on będzie nam, zostawimy go po prostu podpiętego pod pług i on będzie nam tylko i wyłącznie gdzieś tam jeździł z tym pługiem, e, i będzie nam orał pola. I ja myślę, że to będzie dla niego najlepsze rozwiązanie. Dobra, słuchajcie, ja tutaj już puszczę pracownika. Niech nam sobie pracownik dokończy tą pracę. Zobaczmy tylko, czy on mi tutaj nie pominie tego kawałka gdzieś tutaj. No słuchajcie, zarobił to, okej, w porządku. To my sobie te, te, tego pracownika puścimy. W międzyczasie zapakujemy sobie palety z sałatą. No i po prostu sprzedamy tam, gdzie będzie najkorzystniej. No, za chwilkę zobaczymy gdzie. No ja sam jestem ciekaw. Trochę tych, e, trochę tych palet z sałatą będzie generalnie. Ja nie wiem, czy to nie jest moment też, w którym powinienem wymienić sobie tą przyczepę, albo, albo w ogóle cały ten zestaw do wywozu sałaty i jaj. Jest fajny zestawik z modyfikacji. Na pewno. E, I on, słuchajcie, e, i on, słuchajcie, jest taki, że zapakujemy na niego naprawdę dużo.
Ale też i ładną sumkę kosztuje. Podejrzewam, że tę, tą kasę, którą mam, musiałbym wydać tylko i wyłącznie na ten, na ten pojazd. Znaczy, no jest to ciężarówka, tak, więc tu nie ma co nawet ukrywać tego, ale, ale kosztuje gdzieś tyle, co nowy ciągnik. A ja właściwie potrzebuję w tym momencie e, chyba bardziej ciągnika niż e, ciężarówki do wywozu mm, tych surowców. No i też chciałbym zejść z tej modyfikacji e, Strongmana, czyli chciałbym gdzieś tam kupić już jakiś sprzęt, który pozwoli mi te palety pakować normalnie. Ale właśnie teraz sobie zdałem sprawę, że do tego potrzebuję też normalnego, normalnej przyczepy jakiejś, bo na tą będzie ciężko załadować nam mm, po prostu palety z czymkolwiek. O, idealnie. Dobra. Weźmy sobie teraz z tej pierwszej szklarni. Paletka do palety. Powiedzmy, że jest dobrze. Kolejna. O. Dobra. No i teraz słuchajcie, wiecie co, ja przejadę ten kawałek, bo po prostu nie chce mi się chodzić aż tak, taki kawał z tymi paletami. Będzie mi po prostu wygodniej, jak podstawię ten, ten, tą przyczepę bliżej. Dobra. Okej. Pas. Ja przeczepiam, przeczepiam tak te pasy, żeby te palety mi się nie zsuwały w momencie, gdzie ja, gdy ja je nakładam na jedną na drugą, gdzieś tam dosuwam e, palety do palety i po prostu czasami jest tak, że dosuwam palety do palety i paleta, na, o, o którą się miała zaprzeć, spada. <laughs> No i, no i cóż, <laughs> i trzeba od początku wkładać. No, taki czasem urok. E, dobra, słuchajcie, ile mamy tutaj? Zostało nam czterysta trzydzieści cztery sałaty, więc ja myślę, że wywieziemy tą, te, tą skrzynkę jedną z tamtą pozostałą. Zobaczmy, gdzie mamy najdroższą sałatę w tym momencie. To jest dość istotne. E, to nie tutaj, to będzie tu. Sałata dwa tysiące pięćdziesiąt osiem. Nie jest to jakaś najwyższa cena, ale myślę, że jesteśmy w stanie za tyle ją sprzedać. Mamy osiem tysięcy litrów na przyczepie.
Sprzedajmy, zobaczymy, jaki będziemy mieli zysk. Myślę, że coś koło osiem tysięcy razy dwa, koło szesnastu tysięcy, piętnaście. No zobaczymy. Wywieziemy, ja będę musiał... O, chyba tam już skończył w ogóle pługiem mi pracownik jeździć. A ja będę musiał jeszcze poprawić na pewno mijaki, które pracownik porobił. Gdzieś tam. No, jeszcze kawałeczek dosłownie. I jesteśmy na miejscu. O, widzicie? Tak, czasami podbija po prostu. Nie wiem, z czego to wynika, czy to z błędów mapy, czy... No najpewniej z błędów mapy. Jeszcze na tym naszym ciekawym skrzyżowaniu będziemy, <laughs> na którym jest kolejne takie podbicie. Ciekawe, czy tym razem też będzie widoczne swoją drogą. I słuchajcie, zobaczymy sobie, znaczy ja sobie dokończę, poprawię te mijaki, no i będę musiał pracownika przestawić na kolejne pole, dlatego że mamy w tym momencie pięć pól, na których jakby będziemy na bieżąco pracować i na bieżąco je będziemy obsiewać jakby dla zysku. O, o, no tak, gdzie, kurde, przecież zmieniam pas, halo, chłopie. Te S I teraz jak mają jakąś prędkość, to już w ogóle ci się nie zatrzymają, chociaż w dziewiętnastce one, one się zatrzymywały, te S I, one nie były takie, że gdzieś tam jak wjechałeś, to, to on dalej jechał gdzieś tam, wiesz. Aj, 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 aj. Nie tak. Co to trzysta pięćdziesiąt osiem? A, bo już mi złapało, złapało mi sprzedaż. Teraz jest lepiej. Odczepmy to. I słuchajcie, wrócimy sobie do naszego pracownika. Aha, okej, on tutaj w ogóle jakoś skończył. Ciekawe. Słuchajcie, nie w tą stronę. szesnaście tysięcy zarobiliśmy. Czyli mamy sto sześćdziesiąt dwa tysiące. Czyli do traktora, który ja chciałem kupić, chyba jeszcze troszkę jest za mało. No słuchajcie, ja sobie tutaj już tym pługiem sam dopracuję ten kawałeczek. Bo to dosłownie chwila. Widzicie, teraz ten ciągnik stara, on się jeszcze tutaj w, przy pługu, przy takiej ciężkiej robocie jak pół, jakby oranie ziemi, on sobie jeszcze w tym momencie radzi, nie? Tylko do tej pozycji transportowej nie bardzo ten, no nie bardzo, o właśnie, tak jak teraz zahacza kołem o ziemię, nie? Także tą pozycję transportową on no, nie jest w stanie sobie poradzić z tym.
Także przelecimy sobie tutaj jeszcze ten kawałeczek. No tu jeszcze ile? Jeden przejazd będziemy mieli i będę musiał poprawić te mijaki, które tam porobił. W tamtym miejscu jest szczególnie, bo tutaj ta strona jest ok. Tam kawałeczek jest do, do poprawienia. Moment i, i ogarniemy. No i tu widzę, że też jest kawałek zostawiony. Ten kawałek to może w sumie od razu bym poprawił. Tylko ja się muszę jakoś ustawić lepiej. Może tak. Dobra. No i okej, teraz mamy no, ostatni kawałeczek, już obróćmy sobie jeszcze pług. Bo ja bym chciał do tej, w sumie nie musieliśmy, ale ja chciałem i tak w tą stronę to zrobić. Dobra, lecimy z ostatnim kawałeczkiem. E, dalej sobie poprawię te mijaki i puszczę tego pracownika już na kolejnym polu. A w międzyczasie gdzieś tam e, postaram się, żeby ten pracownik mój z, z przyczepą, z lawetą przyjechał. Dobra. Poprawiamy sobie teraz mijaki. Ogarnięte. No i słuchajcie, ja bym chciał teraz wymienić ten, ten, ten ciągnik. To już wam mówiłem. Myślę, że w pierwszej kolejności. Zresztą zobaczmy, czy mnie w tym momencie jest stać, żeby go kupić. Ja postanowiłem, że to będzie ten Massey Ferguson z silnikiem dwustukonnym. Kosztuje sto czterdzieści siedem tysięcy. Ja bym go chciał, a szerokich oponach nie będzie, z obciążnikami. Z konsolą ładowacza nie, ale z G P S-em. Aha, brakuje nam trzech tysięcy, słuchajcie. trzech tysięcy i obciążnik jeszcze do niego. Czyli sobie jeszcze chwilkę przepracujemy, ale ja myślę, że w dzisiejszym odcinku już go kupimy, dlatego że jak sprzedamy tę sałatę, którą jeszcze mamy w szklarniach, to ja myślę, że będziemy na styk. A jeszcze gdzieś tam mam jakieś jaja, już się uzbierały, tam może niewielka ilość, ale zawsze coś. A, okej, ja wiem, dlaczego ten mijak tutaj został zrobiony, bo ja nie wyrywałem wcześniej znaku i on po prostu... No dobra, już wszystko jasne. By nie zrobił tego mijaka, gdyby ten znak był wyrwany.
No to jest ten błąd, o którym ja wam mówiłem, że, <laughs> że za każdym razem muszę ten mijak usuwać po prostu, bo znaczy ten znak usuwać po prostu, bo pracownicy mi tutaj gdzieś tam e, tą pracę zaczynają później w, w środku pola, nie? Dobra, słuchajcie, ja tutaj puszczę go, niech on sobie e, nam tutaj ora drugie pole, znaczy właściwie to już trzecie. E, a my wróćmy, wróćmy tym. A, był odpalony, okej, nie musiałem go gasić. Wrócimy sobie tym samochodem. Dacią. Dacią, dacią. Powrót dacią do, do gospodarstwa, na gospodarstwo. Na pusto. O, znowu zahaczył. Ciekawe. Jeszcze musimy uzupełnić wodę w szklarniach. No jest trochę roboty, że tak powiem. Mam trochę roboty. Mam nadzieję, że uda się w miarę sprawnie to nam ogarnąć. Także w tym sezonie sobie zasiejemy soję, a w następnym sezonie od razu po, po soi ja będę chciał zasiać trawę. Będę chciał kupić kosiarki e, i przygotować się pod zbiór e, siana po prostu. E, dlatego, że chciałbym odpalić e, chciałbym odpalić jakby zagrody z owcami. Chciałbym ruszyć z owcami. Owce, tekstylia. Później. No zobaczymy, jak nam się uda szybko to rozwinąć. Ja bym chciał taki pełny łańcuch produkcyjny zrobić. Jeszcze kombajn do bawełny. Bawełna. No, bardzo duże wydatki. Bardzo duże wydatki przed nami. No ale do bawełny ja potrzebuję też mocniejszego ciągnika przede wszystkim, nie? Bo, bo jednak bawełnę ja bym chciał na jakimś większym polu zrobić, żeby po prostu mieć chociaż te trzy kostki, powiedzmy, z, z jednego pola. Tymczasem sobie zapakujemy tutaj palety z sałatą. Kolejne. I ja myślę, że tu na dwie, na dwa już jakby nie będzie. Po prostu zapakuję to wszystko, co tutaj już jest, już mamy.
Pasy oczywiście przepinam standardowo, żeby mi tu nic nie pospadało, nie posuwało się. I dwie palety gdzieś tu na górę machniemy. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, jaki, jaki z tego będzie zysk. Powiedzmy jedną tutaj i drugą za nią. Mniej więcej na środku. Dobra. Ja już sobie tutaj puszczę pracownika, żeby pracownik sobie nie dojechał. No, zobaczcie, fajna opcja w sumie, bo można właściwie całym gospodarstwem zarządzać z punktu, z punktu mapy. Aha, tylko żeby pracownik dobrze pojechał, to ja muszę jeszcze przejechać za ten most, który tam jest. Aha, no i tutaj widzę, że nie, nie dokultywatorował tego pola. Gdzieś tam zostawił jakiś kawałeczek przy, przy płocie i przy szklarniach tam od latarni. Nie wiem, z czego to wynika, że tak zostawia, ale no ale zostawia. A w ramach tego, że robimy orkę tych trzech pól, to ja też te trzy pola będę chciał połączyć w jedno. I słuchajcie, my roz-, zawoziliśmy i sprzedawaliśmy to gdzieś tutaj chyba, nie? Tą sałatę. Te trzy pola połączymy sobie w jedno, czyli tych dróg tutaj pomiędzy tymi polami nie będzie. To będzie jedno takie większe, dłuższe pole. Ja to sobie zrobię, jeżeli jeszcze nie na tym odcinku, to sobie zrobię to poza odcinkiem gdzieś tam. Więc już w następnym odcinku, jak będziecie oglądali, to już te pola będą połączone. I słuchajcie, weźmy sobie teraz do tego duca. Siądźmy, bo tu jeszcze musimy dokończyć kultywatorowanie, dlatego że on zrobił mijaki. Nie wiem, z czego to wynika, ale zawsze do tej latarni dojeżdża i od latarni zaczyna, nie? <laughs> To jest po prostu loteria. Ci pracownicy wciąż działają jak właściwie w dziewiętnastce, nic nie są poprawieni. Mam nadzieję, że Giant Software, no tam była w ogóle modyfikacja płatna zaplanowana, że coś z tymi pracownikami będą polepszać. Bynajmniej tak sugeruje gdzieś tam ten podtekst, który oni zawarli w, w informacji o modyfikacjach. <clears throat> Także zobaczymy, co to będzie. W ogóle mm, znowu, znaczy kolejne modyfikacje pojawiły się na, na oficjalnej stronie, na ModHubie. Dostaliśmy zastrzyk takich modyfikacji. Ja jeszcze ich dokładnie nie przejrzałem wszystkich, ale jak je przejrzę, to wam na pewno tutaj gdzieś wstawię, albo może wstawię wam taki pięciominutowy filmik w środku tygodnia, co nowego na ModHubie się pojawiło. I postaram wam się jakąś taką krótką prezentację zrobić. Z tym, że ja będę może prezentował oficjalne maszyny od Giant Software, nie? Z ModHuba. Nie jakichś tam twórców, jakby modyfi- moderów, Tylko of-, te oficjalne maszyny Giant Software. Jakąś taką krótką prezentację, co się pojawiło, e, jakby co, co Gianci dodali gdzieś tam od siebie, e, do ModHuba, co można pobrać i, i jest na pewno dobrze zrobione, nie? Postaram się taki filmik, e, m, wstawiać za każdym razem, kiedy Gianci coś tam dodadzą. Okej, słuchajcie, ja tutaj puściłem pracownika z kultywatorowaniem. E, no i słuchajcie, ja myślę, że w tym odcinku to byłoby już wszystko. Nie kupimy sobie tego, tego ciągnika jednak na tym odcinku, ale w następnym odcinku podejrzewam, że albo już ten ciągnik będzie, e, albo ku-, zakupimy go zaraz, e, przy starcie. E, słuchajcie. No i tak jak powiedziałem, e, myślę, że w tym odcinku byłoby to już, byłoby to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mm, jeżeli tak, to możecie mi zostawić jakiś ślad pod, y, filmem. No i cóż, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć!
I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life. We gon' party all night. She don't care if I die.